Co tu gadać, co tu kryć, nie da się bez tańca żyć.
Siemanko, tutaj ja, RedRiver, a to jest filmik krótki, może krótki nie będzie, to jest filmik informacyjno przedstawiający grę. Gra, która będę grał, jest właśnie ta, czyli Trackmania Stadium Open Beta. Wiele was może nie wiedzieć, ale to jest druga część Trackmanii. Pierwsza część była kiedyś do kupienia kilkanaście lat temu w gazetkach, takich w kioskach można było kupić gazetę i w tej gazecie były gry. Drugą produkcją, która niedawno wyszła, jest Foodmania, którą można także tutaj dodać. Co do informacji, wiele osób mówi mi, że Steam jest płatny. Mówię im, nie chcę mi wierzyć, ale Steam nie jest płatny, Steam jest darmowy. Pobrać go można za darmo na oficjalnej stronie Steama na internecie. Link do tego będziecie mieć w opisie. Konto to się robi za darmo. Jedynie co się płaci, to się płaci za gry. Ale gry niektóre można też kupić, znaczy pobrać za darmo, czyli na przykład wchodzi się w zakładkę sklep, gry demo i tam macie gry demo lub gry tak jak tu beta. Także jest w zakładkach sklep gry free to play i tam są gry darmowe MMO przeważnie. Co do Steama to chyba wszystko. Teraz więcej będzie dotyczące mojego kanału. A więc tak, filmiki, przepraszam was, że nie było tak długo filmików, ale mam problemy z komputerem. Jak wiecie, zacząłem nową serię z Arczi. Mamy nagrane kilka odcinków w zapasie, ale przez moim Camtasię nie idzie. Coś się stało i nie idzie. Idzie normalnie wrzucić pliku z filmem większego niż 4 giga, ponieważ później coś się buguje, jakiś brak kodegów i tak dalej. A jeśli ma się te 4 giga już, to może wrzucić. Powyżej 4 już się nie da. Tak, więc ta seria na razie będzie wstrzymana, dopóki nie rozwiąże problemu z Camtasią. A jeśli Camtasia tak będzie dalej robić, to myślę nad kupnem nowego programu, czyli Sony Vegas Pro 10 lub 9, ponieważ 12 mi nie pójdzie, a do 11 nie jestem pewny, więc wolę kupić tę starszą wersję i wiedzieć, że ona będzie działać, niż kupić nową i wydam tylko kasę, a może nie działać ona, więc wiecie.
Ja nawet nie zarabiam, więc tak to jest na mój koszt. Następna seria CS będzie nagrywany tak sobie, dla przyjemności. Wczoraj właśnie nagrywaliśmy CS, znaczy ja nie, Rapid nagrywał CS-a na swój kanał, którym też tam byłem. Za którymś <laughs> razem dopiero nam wyszło, mu wyszło, znaczy coś tam jakieś problemy cały czas miał z nagrywarką. Nie wiem, co jeszcze by tu powiedzieć. O, już wiem, seria z kwadratową ziemnioki będzie kontynuowana. Nie było tej serii, ponieważ gracze serwera nie... Tak, nie wiem, jak to powiedzieć. Gracze serwera próbowali mi udowodnić, że cheatuję, że daję innym graczom rzeczy, a im nie, że jestem niesprawiedliwym adminem i tak dalej. Więc postanowiłem zmienić mapkę, ugadaliśmy się z nimi. Postanowiłem zmienić mapkę na nową i dodać dodatkowe konto na Minecrafcie, w którym będę zarządzał jako admin, i drugie konto, w którym będę normalnie grał na survival. Więc będzie tak, że tym kontem, którym gram normalnie, nie będę miał adminia, OP ani permisji, tylko zwykły, normalny gracz. Jakie jeszcze mam serię? Aha, Trackmania to będzie moja nowa seria, dopóki nie skończy się Open Beta Test. Jeśli się skończy, to spróbuję znaleźć moją starą płytę z Trackmanii. Tak, miałem tę płytę, pamiętam, kilka lat temu sobie, no, jak byłem malutki, 6-7 lat miałem, sobie ją kupiłem jeszcze na tym właśnie komputerze, na którym teraz nagrywam, grałem w nią. Więc <laughs> będzie takie wspomnienie. Może się zapisało coś, nie jestem pewny, bo nie wiem, czy już wtedy to tak działało, że jeśli instalujesz grę drugi raz na tym samym komputerze, to zapis ci zostaje, jak się usuwa raz. Według mnie się usuwa. Teraz opowiem wam coś o grze. Gra to jest kontynuacja pierwszej części, która była zrobiona chyba w 2005 albo 2006 roku. Jeszcze, jeśli, nie wiem, chyba tak, może wcześniej jeszcze nawet.
Trochę się różni od jedynki grafiką, nie wiem, ale wiem, że są nowe dodatki, tak na przykład tu właśnie widzieliście te czarne tory, co były. Nie było tych niebieskich właśnie tutaj torów. Nie było tych dodatków po bokach, na przykład palmy albo takie ziemne tory, zaraz wam pokażę. Ziemne tory, gdzie są. O, na przykład nie było takich torów tutaj, o, albo nie było też takich palm. Tego też nie było. To są wszystko nowe dodatki. No myślę, że w następnym odcinku wam pokażę, jak już będę miał odblokowany następny przedział. Na razie mam przedział biały, czyli najłatwiejszy, ale i tak jest, nie mam wszędzie złotych medali, mam w niektórych, nie wszystkich. To jest moje <laughs> drugie podejście. Wczoraj wieczorem nagrywałem też to samo. Nagrałem ponad pół godziny materiału, się okazało, że bez dźwięku, ale dzisiaj sprawdziłem już to i nagrywam z dźwiękiem. Jeszcze bardziej się wkurzyłem, ponieważ na Camtasie mi wszystko pokazało, że jest dźwięk, wszystko, a nagrał się filmik po iluś godzinach, chyba 3. I to, że jest bez dźwięku, mi się potem wieczorem tak późno nie chciało, wieczorem w nocy, przepraszam, nie chciało się nagrywać, jeszcze była burza potem, więc było wszystko włączone, nie chciało mi się już w ogóle nic zrobić, więc przepraszam, wczoraj filmik już był, a tak będzie dzisiaj jeszcze rano może, a jak nie, to będzie po południu. Pokażę wam, to będzie moja, według mnie teraz, główna seria. Jeszcze z Rapidem chcemy nagrać jedną serię pod tytułem Star Wars The Old Republic. Tylko nie wiem, czy u mnie na komputerze to pójdzie, ponieważ mam tego starego kompa nadal, bo ten nowy dalej jest zepsuty. Znaczy nowy, no ten nowszy jest dalej zepsuty, a środków na nowy komputer jeszcze nie mam. Więc dopóki będzie ten stary komputer, będę musiał jakieś gry mniej wymagające nagrywać. Trakowanie na szczęście mi poszło, jeszcze zobaczę, czy Shootmania jeszcze ma open beta, czy jeśli nie, to trudno, nie nagrałem, bo chciałem. Bardzo podobała mi się Shootmania, jak patrzyłem na różne filmiki i tak dalej, spodobała mi się. Więc chciałbym zobaczyć, czy jeszcze można ją ściągnąć na Steamie za darmo, czy już trzeba ją kupić. Zobaczymy. A teraz już przestańmy gadać o informacjach, teraz zacznijmy grać. Czekajcie. Co muszę zrobić, żeby odblokować to?
Tak, tu pokazuje mi, ile mam medali wszystkich. Tu mi pokazuje mój ranking na świecie, w Europie, w Polsce. Śląsk, tak, jestem ze Śląska. O, macie, na Śląsku. To może spróbujmy, tu mam wszystkie. Też to spróbujmy ten. Przy tej grze ogólnie mam różnie, mam od <laughs> 10 do 40 FPS-ów, więc może czasami przycinać, ale nie powinno, więc będzie ok. Tak, mamy srebrny medal. Widzicie, tutaj jest mój czas. Muszę pobić ten czas. Więc zobaczymy. Ten koleś jest z Kanady chyba. Tak, z Kanady jest. Tu ma kanał Kanadyjczyka. Jestem ciekawy, czy w tej Trackmanii idzie ulepszać swój bolid i czy idzie go malować, bo wiem, że w jedynce tak szło. Wow, jestem pierwszy. Wygram to. Za pierwszym razem na filmiku mam to udokumentowane. Nie będę musiał zapisywać. Patrzcie. I widzicie, teraz mi dodało 2620 miejsca w górę poszedłem. Patrzcie, pierwsza próba już pierwsze miejsce. Dobra, może następny teraz mi się też może uda. To jest bardziej trudniejsze, ale nie wiadomo. Zobaczmy. Tu też mam srebrny medal. No, już tego nie wygram. Już nie mam szans. To jest to właśnie, że jak przywalisz w jedną bandę, to już wyścig masz zakończony. O, jeszcze. <laughs> Jeszcze. Jak wylecisz, to już jest po tobie dokładnie. Już nie masz co grać. Musisz zrestartować wyścig. Dobra. Ten początek jest dobrze. Dobra. Nie mogę nic walnąć. Na tym pierwszym zakręcie muszę wyjść jako pierwszy. Nie na tym, tylko na tamtym. Czekajcie. Jest. Okej. Oj, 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 oj. Nigdy na tym zakręcie. Bo jakby był wyższy, to jeszcze coś tam bokiem pojadę, ale tu mnie wyrzuca od razu. Oj, przywaliłem.
Tu trzeba uważać na tej ziemi, bo ta ziemia jest śliska i jeśli przy dużej szybkości chcemy skręcić, to nas wyrzucało, tak jak przed chwilą. A na ziemi jest dużo przyczepnych właśnie. Niestety to nie byłem ten, co wygrał, tak zapomniałem wam powiedzieć, że ścigam się z przeciwnikiem i ze swoim cieniem, więc ten zielony? Tak, ten co jest teraz przede mną, to jest mój cień, a ten co przed chwilą mnie wyprzedził, to jest... Nie, sorki. Ten co pierwszy jedzie, to jest... No. To jest wygrany, co ma złoty medal, a ten co jest za nim, to jak jestem ja z poprzedniego wyścigu. A zapomniałem wam powiedzieć, że na każdym wyścigu można sobie wybrać przeciwnika, który ma brązowy, srebrny lub złoty medal. Ja zawsze wybieram tego srebrnego, żeby nie było ani za łatwo, ani za trudno. Chcę zobaczyć najpierw, poznać tor, przeważnie za pierwszym albo za drugim razem mam ten srebrny medal. A jeśli nie, to już jest naprawdę coś trudnego. Później gorzej jest właśnie z tym złotym medalem, żeby go zdobyć. Ajajaj, przewaliłem znowu. Tak, mój cień mnie wyprzedził. Wow, ale ja latam. Może w następnym odcinku wam pokażę, jak się buduje. Teraz trochę sobie poćwiczę i coś zbudujemy, a jeśli nie, to już do następnego odcinku spróbuję odblokować, wow, czerwoną trasę. Czerwoną? Nie wiem, to jest biała, ponieważ chyba czerwona albo niebieska, nie jestem pewny. To jest chyba tak jak w górach, albo potem jest żółta. Czy wiem, że czarna jest najtrudniejsza, jest potem niebieska, czerwona, żółta i jeszcze chyba powinna być jakaś. O, teraz fajnie wyszedłem z zakrętu. Bardzo ładnie. Teraz mnie wyrzuci. No nie!
Nie, <laughs> cały czas byłem pierwszy. To jest właśnie trochę wredne z tym. Jesteś pierwszy i jednak walnięcie o bandę i jesteś ostatni. Strasznie mi to zwalnia, jak przywalę w bandę i... O właśnie. Bo w taki słup. Są też na przykład dziury w drodze, więc też trzeba uważać. Tak. Dobra, ostatni raz i kolejny rzut. Widzę, że coś mi tu nie wychodzi. Spróbuję to po odcinku przejść. Ach, dobra, pojedziemy już do tej mety. Ta. Fail za failem. Na trawie na właśnie na tej ziemi się ślizga. A na betonie, no znaczy na tej ulicy betonie właśnie się nie ślizga. Na tym betonie się idzie fajnie powoli. Znaczy przyczepność jest większa. Może spróbujemy inny. Tu mam złoty. Teraz graliśmy ten. Spróbujmy ten może. Zobaczymy, jak ten mi pójdzie. Tu też widzicie, mam srebrny medal. Tylko tu jest minuta 22. Ja mam, a muszę pobić minutę 16, <laughs> więc trochę różnicy jest. To są trzy okrążenia właśnie, to nie jest na jedno okrążenie na czas, tylko na trzy. What, co ja zrobiłem? Czekajcie, bo ja nie wiem, czy się ścigam z sobą, czy z kimś. To jest moje auto. Tak, brawo ja. I lol, ktoś jest z Polski pierwszy. Czyli jednak dobrze myślałem, że te wyniki się restartują. Wow, ale przewaliłem. Chyba że się ścigam z samym sobą. Się z samym sobą ścigam, nie z... Aha. Czekajcie. Ja się ścigam z samym sobą, wybrałem sobie przeciwnika mnie, a nie... Kurczę, dobra, nieważne, spróbujmy ten jest trudny. To też mam srebrny medal.
Dobra, 2 sekundy szybciej muszę jechać. Już kiedyś na ostatnim odcinku, jak chciałem nagrywać, sobie mówiłem już bez głosu, to prawie mi wyszło, tylko przywaliłem o właśnie tak i był koniec. Przy samej mecie tak przywaliłem. To jest najgorsze, jak na coś takiego się wyjdzie. O właśnie tu. Ała, to jest ostatni wyścig. Jeszcze kilka razy spróbuję i będzie koniec tego odcinka. Jedź. Jedź. Hajc. Nie. Dobra. Dobra. Teraz przyhamuj. Przyhamuj i golf. Chyba byłem równo. No i równo byłem ze swoim cieniem. Tak, fajnie. Dobra, jedziemy. Tu. Hamuj. Dobra, gaz. Oj, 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 co ja zrobiłem? Nie. To był pistolet. Au. Dobra, jest. Jest, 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 jest. Teraz nie przywalę nic. Oj, miałeś nic nie przywalić. Dobrze, jedź, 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 jedź. Jedziesz. No nie, znowu tu głupie to jest. Uuu, za szybko, za szybko, za szybko. Wow, ale mnie wywaliło. I łuki. I tyłem.
Dziękuję za oglądanie tego właśnie odcinku, krótkie informacje dotyczące mojego kanału i Steama, jakże przedstawiające grę Trackmania Open Beta Test. Dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.